Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź. Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku. I cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Ale właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje. Wtem rozległ się głos z nieba. Już wsławiłem i jeszcze wsławię. Stojący tłum to usłyszał i mówił: zagrzmiało. Inni mówili: anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus: głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To mówił, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wielki Post rozpoczyna się w Środę Popielcową bardzo ważnym i wymownym gestem, posypaniem głów popiołem i wypowiedzeniem słów: prochem jesteś i w proch się obrócisz. Trzeba przyznać, że nie jest to zaproszenie do wesołego miasteczka, ani jakieś czcze obietnice, ale jasne stwierdzenie faktu, jak jest i jak będzie. Wszyscy uczestniczymy w pogrzebach naszych bliskich, przyjaciół, znajomych, no, czasami osób również od nas młodszych. I dlatego nie jest dla nas tajemnicą, jak kończy się nasza przygoda z ciałem, z cielesnością. Nasze życie ciąży ku wieczności. Nie możemy zbyt długo posiedzieć w czasie, ale musimy wyskoczyć z tego czasu w różnym odcinku życia. To właśnie posypanie głów popiołem oznacza naszą kruchość i słabość. I Wielki Post tym swoim środopopielcowym expose, programie na Wielki Post mówi, że najpierw musimy jako chrześcijanie rozpoznać naszą słabość. Musimy rozpoznać naszą kruchość, aby Pan Bóg objawić mógł swoją moc na naszej słabości, na naszej kruchości. Moc doskonali się w słabości, jak napisze święty Paweł. Poznajemy siebie, poznajemy własną ułomność, własną słabość, nie po to, żeby rozpaczać nad nią, żeby popaść w jakąś rozpacz, przygnębienie, ale po to, żeby rozpoznać, jak Pan Bóg ten proch, ten popiół miłuje, bo jest Jego, bo jest przez Niego stworzony. Doświadczamy tej ograniczoności naszego życia bardzo wyraźnie. Obumieramy. Człowiek boi się śmierci. Tak jak dziś Jezus mówi, teraz dusza moja doznała lęku przed tym, co ma nastąpić. Człowiek lęka się i boi nie tylko śmierci, ale lęka się również umierania, obumierania, agonii, cierpienia, tego wszystkiego, co śmierć poprzedza. Dlatego do śmierci nie można się przyzwyczaić, tak jak do wystąpień przed mikrofonem. Można się obyć z mikrofonem, ze własnym głosem, a do śmierci, choćbyśmy uczestniczyli codziennie w kilku pogrzebach, nie przyzwyczajamy się, ponieważ ona jest przeciwna życiu. Ona jest czymś, co jest tak odległe od naszego doświadczenia. Mimo że spotykamy ją na co dzień, mimo że spotykamy ją u osób najbliższych, to jednak każdego śmierć jest nasza, jest moją indywidualną, nie czyjąś. Choćby mnie ktoś za rękę trzymał i trzymalibyśmy kogoś za rękę w czasie śmierci, to ten ktoś musi sam przejść na drugą stronę. My z nim nie przechodzimy. Doświadczamy tej ułomności naszego życia, tej kruchości, tej popielatości, prochowatości.
Po to, aby zobaczyć, jak Pan Bóg wielką miłością nas obdarzy. Doświadczamy tego obumierania, aby nasze życie mogło wydać owoc. Obumierania co dzień, od urodzenia właściwie. Jesteśmy w tym stadium obumierania. Jesteśmy wrzuceni w ziemię, dosłownie wrzuceni w ziemię. Tu na ziemi jesteśmy po to, aby obumierać. Doświadczamy tego szczególnie mocno w tym czasie już prawie półtorej roku, czy więcej niż rok, w czasie pandemii koronawirusa, kiedy mamy taki przedsmak wyłączania tych sztucznych świateł. Mały wirus, niewidoczny uzbrojonym okiem, zatrzymał wielkie samoloty, wielkie pociągi, fabryki. Świat położył się do łóżka szpitalnego i odpoczywa, aby się nie przewrócić do końca. I wszyscy doświadczamy nie tylko własnej ułomności i kruchości, ale również nasze cywilizacje, nasze kultury, technika doświadcza tej ułomności coraz bardziej. Wiele nas uczy ten czas, miejmy nadzieję, i jego sens też objawi się zapewne z opóźnieniem, tak jak większość wydarzeń w naszym życiu swój sens objawia z pewnym opóźnieniem. Musimy być czujni na interpretację tych wydarzeń. Jeszcze półtorej roku temu, gdyby ktoś przyszedł do kościoła i miał maseczkę, to udalibyśmy, uznalibyśmy, że jakiś dziwny. Teraz jest to dla nas już normalne. To, że nie możemy się spotkać z najbliższymi, że tylko przez telefon możemy es em es a napisać, maila, to budzi w nas również takie poczucie, że technika pokonuje odległości, ale nie wytwarza bliskości, a przynajmniej takiej bliskości, jakiej człowiek potrzebuje do, do, do własnego rozwoju. Stoimy przed dylematami różnego rodzaju. Jechać, nie jechać, odwiedzać, nie odwiedzać. Jeden z naszych współbraci ma mamę dziewięćdziesięcioletnią i przed świętami Bożego Narodzenia zastanawiał się, czy pojechać, czy nie, czy nie zawiezie przypadkiem tego wirusa w koronie i będzie czuł, tak, z tym poczuciem winy będzie cały czas później żył. Z drugiej strony mama mówi, że ma ponad dziewięćdziesiąt lat i, i bez koronawirusa nie wie, czy to nie będą jej ostatnie święta i wolałaby się jednak spotkać. Stajemy przed dylematami, z którymi musimy sobie jakoś poradzić. Musimy poddać pod rozeznanie duchowe, co robić i jak robić. Pandemia też, ten czas pandemii nauczył nas wielu nowych pojęć, przynajmniej mnie. Wcześniej nie znałem na przykład pojęcia ozdrowieniec. Teraz już jest ono w powszechnym, codziennym użyciu. Wypłaszczanie się krzywej chorych, czy wzrastanie krzywej chorych, a mianowicie choroby współistniejące. Okazało się, że wirus uaktywnia jakieś choroby, o których człowiek nawet nie wie, żyjąc z nimi, czasami nie wie o nich, a może w skutkach nawet doprowadzić do śmierci. Myślę, moi drodzy, że pandemia pokazała nam, że te choroby współistniejące istnieją nie tylko na poziomie naszego ciała, ale również na poziomie naszej psychiki, naszego ducha.
Na poziomie społecznym. W czasie pandemii, tak jak w szklarni, pomidory szybciej dojrzewają, przyspiesza ich, ich dojrzewanie, czy jak instrument, który się podłącza pod wzmacniacz, tak samo pandemia podłączyła nas pod to szybsze, takie akceleracyjne dojrzewanie pewnych zjawisk w naszym życiu społecznym, osobistym. Warto się nad nimi zatrzymać, warto o nich pomyśleć. Jest to szansa, jest to, jest to unikalne doświadczenie, w których możemy popatrzeć na siebie, jak działamy w takich, w takich chwilach ekstrema, ekstremalnych, powiedzmy, w chwilach niezwyczajnych, niecodziennych. Wiele chorób współistniejących, chorób współistniejących toczy nasze życie. Czasami sobie z nich nie dajemy sprawy. Dobrze wiemy, że grzech jest taką chorobą współistniejącą, do której człowiek może się przyzwyczaić, no, i która coraz subtelniej prowadzi nas do klęski, do duchowej śmierci. Dziś chciałbym wam powiedzieć o jednej takiej chorobie, która sprawia, że człowiek nie umie obumierać dobrze. Tak jak jest dzisiaj powiedziane przez Pana Jezusa, ale że zostaje samo jedno to ziarno. Jest to choroba, która w Piśmie Świętym jest przytaczana ponad tysiąc razy, jak obliczyli fachowcy. I po grecku to słowo, ta choroba brzmi sklerokardia. Skleroza, kojarzymy mniej więcej o co chodzi, kardia, serce, skleroza serca. No zapewne nie słyszeliście podczas czytań takiego stwierdzenia skleroza serca. W języku polskim jest to oddane jako zatwardziałość serca. Pan Jezus często mówi, że przez zatwardziałość serca nie jest, człowiek nie jest w stanie odczytać znaków Bożej łaski, czy łaski w ogóle. Nie jest w stanie uwierzyć w cuda, które się dokonują. I naj-, bardzo często Pan Jezus mówi to do swoich uczniów. Wtedy, kiedy przy rozmnożeniu chleba nie wiedzieli, o co chodzi, mówi, nie wiecie, ponieważ macie zatwardziałe serca. Wasze serce dotknięte jest tą właśnie sklerokardią. Także mówi to również do nas. To serce nie jest zdolne obumierać, to, nie jest, to serce jest niezdolne do miłości, ponieważ przeciwieństwem serca zatwardziałego jest serce miłujące, serce, które umie kochać i które umie być kochanym, bo to też bardzo ważne. Papież Franciszek dość często stara się w swoim nauczaniu odwoływać do tego terminu zatwardziałości serca i poszukuje w swoich rozważaniach, skąd się to bierze, że człowiek ma serce zatwardziałe. Skąd się to bierze? Jedną z takich przyczyn, jak definiuje papież, są, jest historia naszego życia. Czasami ktoś potrafi tak zranić drugiego człowieka, że to serce drugiego człowieka jest zatwardziałe, że to serce drugiego człowieka staje się nieczułe. Najczęściej z lęku. Lęk dlatego jest przeciwieństwem miłości.
Lęk sprawia, że ludzkie serce się zamyka, ponieważ boi się, że po raz kolejny zostanie zranione, po raz kolejny zostanie zniszczone, zdeptane. Nie bez przyczyny Dante Alighieri w swojej boskiej komedii, w tych kręgach piekielnych właśnie w centrum piekła umieszcza zdrajców. Tych, którzy zawiedli ludzką nadzieję, tych, którzy zranili najgłębiej ludzkie serce. Kiedy ktoś oddał drugiemu swoje życie, a ten drugi go zdradził. Tak dzieje się z naszym sercem, kiedy dostaje, doznaje bólu i cierpienia, twardnieje. Przychodzi mi na myśl zawsze, kiedy, kiedy myślę o tej sklerokardii, historia pewnej osoby. Zaraz po, no, w pewnym czasie po studiach pracowałem w Konstancinie Jeziornie, w naszym domu rekolekcyjnym, gdzie prowadzimy takie rekolekcje z postem Daniela i tam przez dziesięć dni jest czas na słuchanie Słowa Bożego, rozmowy. Wiele osób można poznać tak głębiej niż tylko przelotnie i zaprzyjaźnić się. I z taką jedną osobą też zaprzyjaźniłem się, z panią, która bardzo chciała założyć rodzinę w swoim życiu, ale nigdy tego nie zrobiła. I cierpiała z tego powodu, bo to jest ważne. Cierpiała z tego powodu, osiągnęła w życiu zawodowym bardzo wiele, bardzo, bardzo wiele, w sferze naukowej również, ale w tym, co najważniejsze, poniosła klęskę. Tak oceniała sama siebie. Dlaczego? To pytanie, które często sobie zadaję. I mówi, że kiedy miała piętnaście, czternaście, piętnaście lat, jej mama powiedziała, że mówi, ty to się do niczego nie nadajesz. I mimo, że ona ma już prawie po osiemdziesiątce, a blisko dziewięćdziesiątki, mówi, że cały czas w jej w uszach te słowa pobrzmiewają. I chyba właściwie wszystkie te tytuły naukowe i wspaniałą pracę, na, pracę taką dydaktyczną robiła po to, żeby udowodnić, że jednak trochę się nadaje do czegoś. Ale w tym, co najważniejsze, właśnie w założeniu rodziny, tym, czego pragnęła tak bardzo, nie umiała się otworzyć. Jej serce ani pokochać, ani poczuć się kochanym przez drugą osobę. Ktoś powie przesada, może trochę przesada, ale wydaje mi się nie bardzo. Są słowa, które leczą i są słowa, które kaleczą. I te słowa, które kaleczą, bardzo często tak ranią serce drugiej osoby, że ono się zmienia, że ono na jakimś etapie, w jakimś, w jakimś zakresie staje się sklerotyczne. Jakaś komora tego serca staje się sklerotyczna i nie umie dobrze funkcjonować. Jaka płynie dla nas nauka z tego wydarzenia? No myślę, że podwójna. Pierwsza to taka dość prosta, żebyśmy zwracali uwagę na słowa, które wypowiadamy. Czy wypowiadamy słowa, które leczą, czy słowa, które kaleczą, które niszczą, które mogą zostawić ślad. Nam te słowa mijają, wypowiadamy ich bardzo dużo. Żyjemy w świecie, gdzie jest inflacja słów, słów bez pokrycia masę w telewizji, w radiu, w mediach, w pracy.
Wypowiadamy słowa, które w kimś mogą osiąść, które mogą spowodować, że to ich serce się zamknie. Szczególnie bardzo ważne jest to, co mówią rodzice do dzieci, małżonkowie między sobą, bo to chodzi o osoby najbliższe de facto. Proste słowo rzucone, które my nie pamiętamy, może spowodować, że serce czyjeś zamknie się, zatnie się, jak zamek się zacina i nie można otworzyć. To jest jedna nauka dla nas, kiedy wypowiadamy słowa. A druga nauka to taka, że musimy sobie jakoś radzić z historią naszego życia, z tymi słowami, które usłyszeliśmy, doświadczeniami, których, które były naszym udziałem. To nie jest tak, że jesteśmy skazani przez historię naszego życia na tylko taki kierunek. Musimy sobie poradzić z historią naszego życia. To jest trochę podobnie jak z kodem D N A. Każdy z nas od naszych rodziców, przodków dostaje, chcąc nie chcąc, kod D N A, w którym ponoć są zapisane jakieś nasze skłonności, choroby. Ale to nie jest tak, że on determinuje zupełnie nasze życie. Ponad tym jest styl naszego życia, co się ujawni z tego D N A, co zostanie aktywowane. Zależy, jak my to przeżyjemy. I tak samo jest z historią naszego życia. Każdy z nas, myślę, gdybyśmy tu zrobili taki, taką szybką rundę tutaj przed mikrofonem, żeby przyszedł i opowiedział kawałeczek swojego życia, to byśmy się zdziwili, jaki ciężar niekiedy nosimy na swoich barkach. Każdy z historią swojego życia musi się skonfrontować, aby móc ją zrozumieć, aby móc, a zrozumienie to jest pierwszy stopień przezwyciężenia tego, co, na, co, co nas ciąży. To jest tak jak z pianistą i z pianinem. Jest ta sama ilość klawiszy, tam pięćdziesiąt parę, i artysta potrafi grać i z tych klawiszy, połączenia z tych klawiszy potrafi zagrać piękną melodię, piękną pieśń. A ktoś taki, kto nie umie grać, na przykład jak ja, to będzie dudnił tak, że innym to będzie przykrość sprawiało. I dobrze żyć, dobrze obumierać, to znaczy uczyć się dobrze grać na tych klawiszach, któreśmy dostali. Może być to piękna melodia, smutna, radosna, ale grać dobrze, grać pięknie. To, moi drodzy, właśnie Wielki Post uczy nas od pierwszych słów, od pierwszego dnia Wielkiej Środy Popielcowej właśnie tego obumierania, mądrego obumierania. Takiego, które sprawia, że przynosi owoc. Serce sklerotyczne, dotknięte tą, tą zatwardziałością serca, może nie cierpi, ale nie jest w stanie kochać i być kochanym.
Lepiej mieć serce czułe, takie, które jest narażone na to, że ktoś może je zranić, ktoś może je dotknąć, ktoś może oszukać, ale w tym cierpieniu przynosi owoc, niż serce pozornie, które nie cierpi, jest zamknięte, ale wrzucone w tę ziemię zostaje samo, nie przynosi owocu. Tego uczy nas Pan Jezus, uczy nas serca czułego. Modlimy się często: uczyń, Panie, serce nasze na wzór serca Twojego. Jest to serce czułe, które kocha i jest zdolne do miłości. A trzeba nam miłości. Tak jak ryba jest stworzona do wody, tak samo człowiek jest stworzony do miłości. To jest ta prawdziwa substancja, w której człowiek rozwija się, w której człowiek potrafi obumierać mądrze i przynosić owoc. Amen.